Artur Mazur, klatka po klatce, ze mną Mateusz Gamrot po gali U F C dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, już w Polsce zwycięstwo nad Rafaelem Dos Anjosem. Jeśli chodzi o nazwisko Gamer, to chyba jest najcenniejszy skalp. Ja to napisałem na Twitterze. To jest chyba najcenniejszy skalp, jeśli chodzi o twoją karierę. Jeśli chodzi o nazwisko.
Witam wszystkich. E, no na pewno, no, Dos Anjos, potężne nazwisko w Stanach, w Brazylii, w U F C. E, no już nie będę po raz kolejny cytował, kim on był i co zrobił i <laughs> jak bardzo doświadczony jest, e, nie patrząc nawet na te numerki, czy tam ryzyko, co mogłoby się wydarzyć przed a po, bezapelacyjne największe nazwisko, najbardziej zadowolony jestem. E, no i jak mam być numerem jeden w kategorii, no to muszę wygrywać z takimi nazwiskami, z takimi rywalami. E, więc tak, zgadzam się zdecydowanie.
I tak sobie pomyślałem, że jeśli chodzi o nazwisko Dos Anjos, natomiast sportowo aktualnie w twoim rekordzie najcenniejszy Carukian. Zgodzisz się?
No myślę, że tak, myślę, że tak, tym bardziej patrząc, w jakim ułożeniu jest Carukian teraz i jaką ma walkę i jaką może mieć wartość po, po wygraniu tej walki, więc bezapelacyjnie, no. To raz, no ale dwa, cieszę się, że w naszej konfrontacji to ja jestem u góry i, i jak mocno piętnowany by nie był Carukian, tak w C V wisi tam, że ostatnią przegraną miał ze, ostatnią przegraną miał ze mną, więc, więc to raz, dwa, myślę, że dojdzie do naszej walki w przyszłości na pewno.
Na czerwono.
Liczyłem się z tym od, od samego początku, więc mam to gdzieś z tyłu w głowy, że jeszcze raz się spotkamy, z czego też się cieszę, bo jestem zawodnikiem takim, który mi, który mi leży, że tak powiem.
Wiesz co, mam wrażenie, że ty w ogóle w U F C odnalazłeś swojego Normana Parka. <laughs> Troszkę iskrzy tam.
E, odnalazłem siebie po prostu, bo lubię wyzwania i lubię w U F C mocne walki. No, do, do tego momentu same toczę same mocne walki. No i myślę, że to się nie skończy, no ale e, po to trenuję no, dwadzieścia trzy cztery lata już i po to poszedłem do U F C, żeby tylko takie walki toczyć, więc, więc super. No, Arman jest trochę pyskaty, e, ale na korytarzu American Top Team jest grzeczny na przykład, czy w klubie, więc to, to bardziej jest gra taka medialna. Myślę, że te nasze ucierki będą się zagęszczać, e, im bliżej naszego spotkania, więc, e, więc dobrze, no musi ktoś być, który pyszczy, żeby tą atmosferę pod, e, podkręcać.
Po wa-, po zwycięstwie z Rafaelem Fizijewem byłeś w pewien sposób rozczarowany. Jakie myśli dominują po, y, zwycięstwie nad Ras-, Rafaelem Dos Anjosem?
Artur Mazur, jego podchwytliwe pytania. W jakim, <laughs> w jakim kontekście byłem rozczarowany?
No w takim, że ta walka nie potoczyła się tak, jakbyś chciał, żeby się potoczyła, że nie pokazałeś wszystkiego, co przygotowałeś, y, że nie było tego stempla, o którym mówiłeś, y, więc zastanawiam się, jakie myśli towarzyszą ci po tym zwycięstwie.
No, Znaczy no generalnie to tak jak widzisz, mówiłem, e, czy mówił Mike Tyson, że można mieć plan do momentu pierwszego ciosu i idealnie ta walka to pokazała też, bo plan był zupełnie inny, e, a nagle w pierwszej, na początku chyba pierwszej rundy nawet <clears throat> zacząłem, musiałem się budzić z kolan i, i szukać świadomości po prostu, poprzez co ten błędnik, ta świadomość potrzebowała trochę czasu na, na, na dojście do siebie. Nawet Borys Mańkowski był trochę zły, e, bo to chyba było przy momencie zejścia chyba do, do nóg.
Zdaje się, tam najpierw było kopnięcie, później, później były ciosy.
Później dobitka jeszcze, no, e, nawet Borys był zły, dlaczego tak szybko chciałem iść po te nogi, skoro ta stójka na początku naprawdę te ręce szybko chodziły.
Tak.
E, no ale to jest coś takiego, że ja nawet nie myślę o tych zapasach, a mój organizm szybko reaguje po prostu i on sam to robi, więc, więc to był odruch bezwarunkowy, kiedy po to poszedłem. Ale no jest kilka punktów dodatnich po tej walce, czy po tym wszystkim, co się wydarzyło, bo raz e, pokazałem, że naprawdę w ciężkich, kryzysowych sytuacjach potrafię się odnaleźć, potrafię wrócić do, do rytmu walki i potrafię wygrać tą jeszcze walkę. E, to raz. Dwa, e, po raz kolejny było pokazane, że gdybym miał dwie rundy, to te tempo jeszcze bardziej by wzrastało, bo w momencie, no trochę potrzebowałem na dojście do siebie, ale ta trzecia runda już, znaczy już zaczęło chodzić, zaczęło chodzić tak, że przestałem myśleć, analizować, czy się boję, czy się nie boję, czy warto wejść i zaatakować, tylko mój organizm był szybszy niż moja głowa po prostu i, i myślę, z każdą kolejną minutą coraz bardziej by się to rozkręcało.
Stójkowo już, już, już dobrze zaczęło to wyglądać.
Eee, więc widzisz, ta czwarta, piąta runda jest mi bardzo potrzebna <laughs> zawsze. Eee, wiesz, więc no walczyłem z gościem niezwykle przebiegłym i doświadczonym, więc on zapowiadał w walkach, że będzie chciał się tarzać ze mną, wymieniać te, te, te chwyty w parterze, a, a, a to pokazało coś, coś innego. Ale te moje zapasy są na tak wysokim poziomie i nazwę je brylantowymi, że, że no ratują mnie w każdej sytuacji i w każdej sytuacji dają mi pewność siebie.
To jest niesamowite. To jest niesamowite, z jaką łatwością ty przenosisz walkę do parteru i to przy okazji jest efektowne.
Więc
Mo- może to, co dzieje się później, nie do końca, bo jakby wiesz, zarzucają ci, zarzuca ci część fanów, że nie potrafisz później tej pozycji, że tak powiem, utrzymać, ale to, w jaki sposób ty przenosisz walkę do parteru, to, to jest nie, to jest naprawdę coś wielkiego.
bo oczywiście przyjmuję tą krytykę, przyjmuję te słowa ludzi niezadowolonych, no bo nie każdego można uszczęśliwić. Są fani stójki, są fani grapplingu. E, Wiesz, jedni fani wymagają czegoś innego, drudzy czegoś innego. Wiesz, jedni są zachwyceni moim występem, drudzy są zniesmaczeni z moim występem. Jest to w zupełności naturalne, przyjmuję, ale to też pokazuje potencjał, jaki mogę usprawnić albo dołożyć na przyszłych moich walkach, bo wydaje mi się, gorzej by było, jakbym wyszedł i wszyscy by byli zachwyceni każdym ele- elementem, więc ciężko by było coś dołożyć na przyszłość, a jeżeli mamy tutaj tyle niedomówień jeszcze w moim mniemaniu i w mniemaniu fanów, no to to pokazuje, że naprawdę mogę progresować jeszcze mocno na przyszłe walki, więc, więc e, te najpiękniejsze elementy jeszcze są przede mną, a przede mną już jest tylko top pięć i, i walka o pas, więc, więc jak ma się to uwydatnić w decydujących walkach, no to, no to niech to się wydarzy wtedy.
Słuchaj, ty dokonałeś rzeczy niemożliwej. Zrzuciłeś Chandlera z piątego miejsca, <laughs> który był przyspawany do tego piątego miejsca.
No tak, który jest, e, który i nie walcząc od dwóch lat po prostu, a, a, a widzisz, a po takim występie, e, co żeśmy przed chwilą powiedzieli, dla wielu osób w różnej ocenie, U F C doceniło i dało i, i wskoczyłem do top pięć, więc, więc e, no naprawdę musiał, musiało to się im spodobać.
Dokładnie. Myślę, że się spodobało. Oglądałeś yy, komentarz Bartka Stachury po twoim pojedynku?
Nie, nie oglądałem. Tak duża intensywność była po, przed tym pojedynkiem, w trakcie pojedynku i po tym pojedynku, że w momencie, kiedy wróciłem do domu, to tak jakby odciąłem się od, od tego M M A generalnie, no bo ta <laughs> moja głowa też musi odpocząć.
Hmm?
Ostatnie pięć tygodni w American Top Team i tydzień w Fight Weeku to była przysłowiowa pralka. Cały czas była duża intensywność, więc w powrocie do domu zacząłem się po prostu korzystać i cieszyć prozą życia, że tak to powiem. I, i dzisiaj mocno niewyspany jestem przez swoje dzieci. <laughs>
<laughs> Wiem, wiem, co to znaczy, też mam dwójkę.
Ale, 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 ale no wróciłem do tego momentu, staram się cieszyć każdym elementem e, chwili z nimi po prostu i, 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 i na analizę przyjdzie czas jeszcze. A co powiedział Bartek?
Dużo, dużo ciepłych słów pod twoim adresem, że po trudnym początku się odnalazłeś, że właśnie zapasy to jest, no potwierdziłeś, niesamowita broń, ale zwrócił też uwagę na jedno i powiem ci, że też czytałem takie komentarze po tej walce.
Mhm.
Na przykład w Polsce pojawiały się głosy, słuchajcie, jaramy się walkami Gamera, bo on jest nasz, to jest nasz Gamer, ale kibic w Stanach chyba nie do końca mógł być zadowolony z poziomu emocji w tym pojedynku. Jakby zabrakło takiego, wiesz, stempla, trochę krwi. Podchodziłeś tak do tego?
No ja jestem sportowcem, ja dążę do wygrywania walk, wiesz, no ciężko powiedzieć, co by było, gdyby, gdybym nie dostał tego strzała, wiesz co, bo ja na przykład pamiętam w walce moment, kiedy dostałem go, znaczy kiedy się budziłem z niego, gdzieś musiałem wykaraskać się z tego i pamiętam też był moment taki, że bałem się tak jakby wejść w tą stójkę zaraz po tym, bo bałem się, że to się po-, ponowi na przykład i wolałem, wolałem go chwycić i, i wy-, wybrać bezpieczniejszą drogę właśnie, żeby go chwilę przytrzymać, dojść do siebie, niż wejść w ponowną wymianę, żebym po raz trzeci poleciał na kolanach albo zakończyła się ta walka przed czasem po prostu.
Wybrać bezpieczniejszą opcję.
Wiadomo, fani by byli ś-, uradowani tym, że walka się skończyła przed czasem, ale ja bym był e, z depresją pewnie bym wrócił tą przysłowiową do Polski, że przegrałem walkę. Więc w moim mniemaniu jako sportowca wybrałem drogę lepszą dla mnie, ale o decydującym wyniku prze, przechodzącą na moją szalę.
I myślę, że to było w tej walce najważniejsze. A widziałeś, co Dan Hooker napisał po, po, po tej walce? Pewnie dotarło.
Dan Hooker to chyba od drugiej czy trzeciej walki po prostu prosi o walkę ze mną, ale z jednej strony mu się nie dziwię, no skoro on jest dziewiąty czy dziesiąty czy jedenasty gdzieś tam w rankingu, ja jestem piąty, no to wiadomo, że goście z góry będą się prosili o walkę ze mną. Wszystkim się wydaje, że to będzie łatwa walka i wyjdą mnie znokautują, ale dwudziestu czterech zawodników tak mówiło, że wyjdzie mnie znokautuje, a wychodzą do klatki, dzieje się zupełnie coś innego, więc każdy musi stać w kolejce i czekać na, swo- na swoją możliwość.
Czy rozmawiałeś z którymś z komentatorów, z kimś, powiedzmy, kto jest blisko U F C po tym pojedynku? Dzieliłeś się wrażeniami?
Nie, nie rozmawiałem z nikim, bo nie miałem tak jakby możliwości na to. Po walce, kiedy odmębniłem swoje obowiązki medyczno-medialne, to poszedłem od razu do szatni, do Dustina Poiriera, jego gdzieś wspierać przed walką. Później po jego walce poszedłem do baru z Rajem i z Borysem, a potem pojechałem do hotelu po prostu, więc nie miałem w sumie kiedy.
<laughs> Mam nadzieję, że ten wypad do baru, że tak powiem...
No spotkałem Nate'a Diaza tam na przykład, więc, więc było przyjemnie, zbiliśmy pionę, żeśmy za, wiesz, zagadali sobie chwilę.
O.
Strzeliłem trzy setki na szybko, no i poleciałem dalej, wiesz, no. <laughs> Zupełnie naturalne, no wiesz, balans musi być zachowany, nie?
Ale słuchaj, ty w ogóle byłeś zupełnie naturalny. Wrócił ten, ten gamer, którego my znamy. Wiesz, o co chodzi. To ja powiem ci jedno. Kiedyś Franciszek Smuda powiedział coś takiego. Ja poznaję dobrego piłkarza po tym, jak wchodzi po schodach. Jak ja zobaczyłem, jak ty idziesz do tego busa na galę, to mówię, nie no, on nie może tego przegrać. Tajfun, po prostu tajfun. I to jest w tobie niesamowite. Dzisiaj przeczytałem komentarz. Wywiady z gamerem powinny być puszczane o szóstej rano, wtedy kawy nie trzeba pić.
<laughs> No tak, wiesz, no tyle lat już trenuję. Od jakiegoś czasu gdzieś ta psychologia też zaczyna coraz bardziej mi, mi leżeć, zaczynam się zagłębiać w nią, ale dziś nie chodzi tutaj o słówka jakieś motywacyjne czy hasła rzucane, tylko bardziej, wiesz, o oddechy, o koncentrację, o wizualizację, o podejście właśnie do tego wszystkiego i, i w pewnym momencie jak zaczniesz wszystko robić tak jak należy, czyli trzymać się tych podpunktów, no to nie ma miejsca dziś na zawahanie, na jakąś niepewność, na jakieś rzeczy, które, które mogłyby cię odciągać tego, tylko to jest wszystko na, w tendencji wzrostowej.
Dlatego moje pytanie, na ile o twoich wynikach sportowych decyduje twój mental, a na ile umiejętności? Czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym?
Yy, myślę, że jedno z drugim się nie właśnie wiąże ze sobą. Na przykład przed tą walką, bo przed wizualizacją też tworzyłem tak zwane kotwice, czyli podpunkty w, w tych, których ja jestem najmocniejszy i co charakteryzuje mnie jako zawodnika po prostu. I jednych, jednym z, jednych z tych podpunktów tej kotwicy była niezachwiana wiara w siebie i że mam charakter stworzony do tego, e, więc po prostu ja już się taki urodziłem. E, I teraz dokładając do tego mój element sportowy, plus dokładając teraz e, ten element psychologii, to tworzy taką bazę, która no, musi odnieść sukces. Nie ma innego wyjścia.
<laughs> The one and only.
<laughs>
A ty widziałeś swoje wyjścia do klatki? To jest niesamowite, jak ty wchodzisz do klatki. Koszulka zdjęta.
Widzia-, widziałem, jak tą koszulkę ściągam, no, no, no.
To, to jest nieprawdopodobne. Powiem ci, to robi takie wrażenie.
Ale to jest wszystko freestyle, wiesz co, bo najlepsze jest to, że przed tym wyjściem, kiedy stałem na tej linii i tam, wiesz, stoisz na linii za tą kotarą, za chwilę przychodzi ten gość od U F C i tam zaczynają ci odliczać i od pięć, cztery i twoja piosenka i ja przed tym odliczaniem mówię do Borysa, dobra, to ściągniesz mi tą koszulkę przed wyjściem, tak jak zawsze on to robił, nie?
Kosmiczne.
On mówi, no dobra, dobra, pięć, cztery, trzy, dwa, piosenka leci, mówię, dobra, walić tą koszulkę. Puf. <laughs> No, więc to jest wszystko niezaplanowane po prostu, to jest nagle z odruchu, przychodzi mi na myśl, ja mówię, dobra, działam teraz, wiesz, no i podobnie jest w walce, nie?
<laughs> Tak jest. Kto mógł o ciebie tak powiedzieć? Prawdziwy gamer. Idzie zawsze ostro. Maniak.
E, ten maniak chyba tak się zrzuciło, znaczy to Dustin?
Dustin.
Dustin, no to on mi powiedział, to chyba na konferencji prasowej później powiedział.
Dustin. Tak.
E, ja tego nie widziałem, ale mówili mi później o tym po prostu. No cieszę się, wiesz, no naprawdę pięć tygodni z Dustinem spędziliśmy bardzo ciężkie, te sparingi były naprawdę na krawędzi, więc e, miło, że się tak wypowiada, no jest bezapelacyjnie jedną z największych gwiazd w U F C, więc każde jego słówko o mnie, czy wrzucony ten post na, na jego stronę na pewno mocno podbija moją osobę.
Tak się zastanawiam, w jaki sposób złamałeś mu żebra, bo o tym też powiedział. Ty chyba przejmiesz ksywę zgniatacz od Pietrusia, bo już to chyba drugie żebra w, w A T T.
No, chyba tak. Właśnie te, te żebra to tak właśnie, kurde, nic nie powiedział przed. Wiesz co, powiedział po dopiero.
Mów, jak coś się dzieje, klep.
<laughs> No, <laughs> on tego jeszcze nie wiedział, widzisz, nie? E, bardziej wy... widzisz, to chyba nie chodzi o styl zgniatania, bo ja nie jestem gościem, który łapie i trzyma, tylko to bardziej chodzi o intensywność i o te scramble, e, które, które powstają w trakcie walki, bo tam, tam to było tak, tam się działo tak po prostu, więc, więc to mu one musiały gdzieś chrupnąć w międzyczasie tego wszystkiego, ale widzisz, no nie przyznał się, nie? Dopiero powiedział po, więc, e, więc bardzo przepraszam, Dustin, że tak się stało, no ale skoro mógł wyjść zawalczyć i dać taką walkę, to nie było to chyba aż tak poważne.
I najważniejsze jest to, że on to docenił. To jest w tym wszystkim najważniejsze.
I docenił, no oczywiście, no oczywiście.
Wyzwałeś do walki Islama Machaczewa i kibice się zaczęli zastanawiać, ile tak naprawdę realnie kroków ty musisz wykonać, żeby dobić się do, do walki z mistrzem.
Tylko to nie było wyzwanie takie, że chodź walczyć, tylko zaczekaj na mnie po prostu, nie chcę, żeby z pełnym...
Z pełnym szacunkiem, żeby też było, ja widziałem to nagranie zza kulis i ty zawsze zwracasz się do niego z ogromnym szacunkiem i to samo dostajesz od, tej, od, od zawodników z Dagestanu.
Tak, to... No bo ja znam, ja znam wartość zawodników z Dagestanu, to są najlepsi zawodnicy na świecie, a jeżeli chodzi o zapasy, no to dominują większość kategorii na Igrzyskach Olimpijskich czy na Mistrzostwach Świata, więc tam musi być pełen szacunek. Nawet e, Mm, jak to powiedzieć, e, Zybi Tyszka mnie tak nazywał. E, no bardziej to moje zaproponowanie Dagestan Wrestling versus Poland Wrestling to pyszałkowate, było, było mocno pyszałkowate, ale to tylko w tym kierunku muszę iść, no bo e, stawiając czoła islamowi, no to już najwyższy jest poziom sportowy i już górna granica sportu, do którego się dąży, więc samo dojście do tego momentu będzie coś czymś świetnym. Wyzwałem go z wielkim szacunkiem, no bo mierzę jak najwyżej. Wyzwanie to jest, to jest moje drugie ja. No i realnie, no myślę, no z dwie walki na pewno, no jak jestem w top pięć i dostawałbym tylko zawodników już z tego topu, gdzie tak to się toczy tam, no to realnie dwie walki na pewno, no tak jak powiedzieliśmy też przed chwilą, styl na pewno tych walk mocno będzie zmieniał, ale no myślę, że jedna walka w tym roku, druga w przyszłym roku to na, naprawdę może mnie przybliżyć, plus później dostępność e, rywala, mistrza, e, dobry czas, więc e, no realnie myślę dwie walki.
A realny rywal w następnym pojedynku, zwycięzca, inaczej, przegrany pojedynku Oliveira Carukian, tak myślisz?
No myślę, że jest duże to prawdopodobieństwo, że może być właśnie rywal stąd. No jest jeszcze Gaethje, Holloway, też nie wiadomo jak tam się, jak to się zachowa, jak to się potoczy.
Ale ty zawsze patrzysz w górę, to, to się nie zmienia.
No, no tak, no bezapelacyjnie. No, Charles Oliveira już też podtrzymywałem kilka razy. On nawet też zwrócił się raz z szacunkiem, że, że patrzy ambicjonalnie na mnie, skoro jestem w stanie go wyzwać do walki i gdzieś czuję pewność siebie walki z nim w parterze, no to też stawia mnie to w roli mocnego zawodnika. No z Tsarukianem już walczyłem, ale nie miałbym najmniejszych szans wyjść z nim jeszcze raz do klatki i zawalczyć, więc kto już, kto to nie będzie, no to naprawdę będzie mocno elektryzująca i głośna walka.
To zakulisówka a propos ludzi z Dagestanu. Najcenniejszy prezent, bo ja tego nie puściłem w materiale, który razem robiliśmy w tym dniu z tobą. Najcenniejszy prezent, jaki dostałeś od ludzi z Dagestanu.
Gumy zapaśnicze, których robiłem od czterech, czterech miesięcy.
Możesz...
Eee, no i myślę, że
A jak to było? W jakich okolicznościach to się stało?
to się stało w takich okolicznościach, że właśnie jak byłem w Abu Dhabi jako zawodnik rezerwowy, to e, no mam parę znajomych z Dagestanu, żeśmy tam gdzieś siedzieli, rozmawiali i ja mu pokazałem swoje gumy, te szare, na których ja wykonuję ćwiczenia, no i gdzieś tam chciałem go podpytać o różne ćwiczenia. W momencie, kiedy zobaczył grubość tych moich lin, czyli, czyli jak one są cienkie, to wybiegł bez słowa z pokoju, pobiegł po swoje, wrócił i mówi, masz prawdziwe gumy, trenuj na tych po prostu. I wiesz, i od tamtej pory zacząłem na nich ćwiczyć, wiesz, to już przeszło cztery miesiące i nawet idąc teraz dalej, wiesz, tak jak na ważeniu, wiesz, no bo oficjalnym ważeniu tym wieczornym, no do tego momentu to wszyscy robią wagę, wszyscy są chudzi, nigdy na nikogo, wiesz, nie, nie, nie spoglądasz tak, jak on będzie wyglądał w walce. W momencie na ważeniu tym popołudniowym, kiedy wychodziłem do Dos Anjosa, to też nie miałem czasu spojrzeć na niego, tylko wiesz, wychodzisz na ważenie, patrzysz na kibiców i biegniesz do rywala, patrzysz mu po prostu w oczy, żeby go przeciąć wzrokiem.
I nie miałem momentu się tak gdzieś skupić na nim, popatrzeć, jaki jest, ale kiedy wróciłem do pokoju, zobaczyłem nagrania i jak widziałem, jak ten Dos Anjos stoi, mówię, ty, ale wielki. I tak mówię, ciekawe, czy będzie silny, wiesz co, i to było moje pierwsze pytanie, bo wtedy był pierwszy moment, kiedy mogłem zrzucić na niego wizualny e, pogląd, jaki on jest. I mówię, ale ty, nie, mówię. Ale wydaje mi się, że przez tą moją pracę motoryczną, plus te gumy, które dorabiałem, to naprawdę nie czułem, żeby on był jakiś silny, wiesz, dla mnie. No i w, i w momencie, kiedy ja jestem, no ja jestem nie największym zawodnikiem kategorii lekkiej, no to no, nie miałem żadnych problemów, jeżeli chodzi o, o, o siłowanie się z nim.
A wiesz, jakie ja miałem wrażenie, jak ciebie... A nie wiem, dlaczego ja podczas tej walki miałem wrażenie, że obserwuję jakiegoś dziwnie większego Mateusza Gamrota.
Czyli widzisz, czyli może nie jestem aż takim małym zawodnikiem lekkim.
Naprawdę, po, chyba po raz pierwszy miałem coś takiego.
No, czyli te gumy dagestańskie zmieniły, nie?
<laughs> To jest, to jest przepis na sukces. Ostatnie dwa pytania to jest niespodzianka. Najpierw je zadam, a później nie.
Pod, podchwytliwa pewnie, Artur, jak, jak to ty, więc jestem gotowy.
<laughs> Gdzie wolałbyś się bić? Na arenie pełnej kibiców, czy tam, gdzie kibiców nie ma?
Eee, nie no, nie mogę tutaj wybierać pomiędzy tymi dwoma rzeczami, bo wiadomo, że arena, tak jak teraz Kaseya Center, dwadzieścia tysięcy ludzi dookoła, no coś fantastycznego to jest. Więc każdy zawodnik marzy, żeby walczyć o, walczyć na takich galach. Ale gale w Apex też, e, też mają swój urok na przykład, no bo masz mniejszą presję, tak jakby wychodzisz tam jak do, do sparingu, do treningu po prostu. I jest to przełożenie na antenę telewizyjną, więc jednej i drugiej mają gale swój urok, ale jak miałbym wybierać, no to w swojej walce o pas chciałbym bić się na potężnej, na potężnej arenie.
Drugie pytanie. Walka za milion dolarów o nic, walka o pas U F C za darmo.
Walka o pas U F C za darmo.
A teraz trzecie pytanie. Kto mógł ci takie pytania zadać?
Borys?
Zobaczcie, jak oni się znają. To jest nieprawdopodobne.
<laughs> I on i na pewno powiedział to drugą odpowiedź.
Rozumiecie to? Oczywiście, że tak, ale i, jeśli chodzi o drugie pytanie, to ja sam powiedziałem, ja wiem, co on wybierze.
No. No, no tak, no stary, no to ten temat się przewijał, no nawet z moim przejściem do U F C i w momencie, kiedy duża stawka była na stole, a ja ją po prostu, dobra. <laughs> Pas sportowy i marzenia po prostu, wiesz, więc, więc nie, no bezapelacyjnie, nie?
Jest jeszcze jedno, to już nie będzie pytanie. Fajnie się obserwuje zawodnika, który wygrywa i ma takie wsparcie obok. Jak widziałem te wszystkie zdjęcia Borysa, Raja, Krzyśka Klaczka, yy, trenerów twoich, Asi, naprawdę, yy, no wielu, wielu osób. No to powiem ci jedno, yy, to jest coś wielkiego, naprawdę. To jest coś, tego się kupić nie da.
Nie. Mm, ja też jestem bardzo im wdzięczny, że, że tak to wygląda. No nasza współpraca układa się bardzo wzorowo, że tak powiem, od dłuższego czasu. Ja nikogo nie muszę namawiać, no Krzysiu Klaczek przyjechał sam nagle, Asia przyjeżdża sama, Borys i Raju to wiadomo, że są i nie muszę ich prosić o to. E, Nie wiem, no jak robię wagę, każdy się porozumie bez słów, każdy ma swoją funkcję, każdy wie, co ma robić. E, element fight weeku medialny, każdy wie, jak się poruszać. Rozgrzewka, wyjście, waga, jedzenie. No naprawdę rozumiem się bez słów. Może nie mamy jakiegoś trenera głównego nad sobą, który wskazuje palcem, krzyczy i trzyma gwizdek, ale my tego nie potrzebujemy, bo jesteśmy sami, sami sobie wystarczalni w sensie, że wiemy, czego chcemy, wiemy, dokąd idziemy, nikogo nie trzeba mobilizować. Każdy z nas się też wywodzi z innej płaszczyzny, co każdy sobie może podpowiadać. Plus nawet teraz taką ciekawostkę mogę powiedzieć, że była ekipa filmowa ze mną, która tworzy gdzieś, e, zbiera materiały dokumentalne, bo w przyszłości powstanie film i oni sami byli pod dużym wrażeniem, jak ta nasza drużyna wygląda, jak ona funkcjonuje. Więc, e, więc cieszy mnie to, no i tak jak powiedziałem przed chwilą, jestem wdzięczny chłopakom i dziewczynom w postaci Asi czy innych moich e, fanów, fanek, e, że, że tak to wszystko się układa.
Z taką drużyną do celu, a cel jest oczywisty.
No oczywiście, złoto kategorii lekkiej.
Tak jest. Panie i panowie, moim i waszym gościem był top pięć U F C bardzo silnej, mówią nawet, że najsilniej obsadzonej kategorii wagowej.
No,
To brzmi na gamer dumnie i tego ci gratuluję.
bardzo dziękuję. Dziękuję, Artur.